Dostaliśmy winogronka. Tak. Wczoraj po tych serpentynach w nocy było wesoło, ale dojechaliśmy. Koło dwudziestej drugiej. Dziś chcemy ruszyć na trekking. Plan jest taki, że jadę teraz z dzieciakami na chwilkę do, infor- do informacji turystycznej. Dowiemy się, czy są tu jeszcze jakieś inne trasy niż te, które znaleźliśmy. No i tyle. Taki mamy domek. Śniadanka pyszne.
A oto nasz pokój. Nie jest tu zbyt tanio, ale za to bardzo sympatycznie i z wyżywieniem. Pani w informacji turystycznej nie mówi po angielsku, ani nawet po rosyjsku. Musiała zadzwonić do koleżanki, która pośredniczyła w naszej rozmowie. W efekcie dostaliśmy fajne mapki, indywidualne dla każdego szlaku.
Samochód porzucony. Zaczynamy trekking. Po trzech godzinach marszu zaczyna lekko kropić, a tak naprawdę to... O. Przepraszam, po, trzech, po trzydziestu metrach. Ponagrywam coś, bo chyba niedługo koniec.
Trasa, którą wybraliśmy, miała mieć około dwunastu kilometrów, z czego około dwóch podjechaliśmy naszym samochodem, a niebawem czekała nas kolejna podwózka. Tak więc realnie do przejścia mieliśmy około ośmiu kilometrów, a przynajmniej tak nam się wtedy wydawało.
Taka pogoda. Winnice tu mamy. Takie malutkie. Tam jest wieża.
Hej, hej, Gosia, puść to.
Ale nie wiem, czy my aż tam dojdziemy.
No. Ona lipa.
No i się rozpadało.
Do przodu, nie?
Co?
Nas podrzuci trochę do przodu.
My nie wiemy, my tam, no.
To trochę siąść.
A można? Tam?
No. To na zdrowo podrzuci.
Tu, tu? No dawajcie.
Siadaj, dawaj.
Nowa.
Siadajcie.
Hej, przygodo.
No nie, to ty nagrywaj.
Tylko trzeba nisko, tak? Hopsa, kicamy sobie. Tutaj ma, wybierzcie takie suche fragmenty.
Tu się trzymamy. Tu, Gasia, trzymaj się tego, tu. I trzymaj się.
Opa.
Oj, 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 ale pan naj...
I to.
Miała być atrakcja, ale ciężarówka nie chce odpalić.
Ekstra ta atrakcja.
No.
No.
Jak lówka się pali?
Co? Czy ta ciężarówka zapali? Nie wiem, Gasielka. Trzeba pana się zapytać. Może trzeba mu jakoś coś popchnąć go.
Tak, ciężarówkę.
<laughs>
No to co?
No ale się stało, pan chciał nam pomóc.
No.
Ale to co, nasza wina?
Nie no, nie nasza. Ale tak trochę niezręcznie.
Nie, faktycznie nie działa.
Co? Co się stało?
O, o, o.
O! O!
Jest!
Nie!
No, trzymasz się!
Trzymaj się, Gucio, już się trzymaj, trzymaj się.
Trzymacie się?
O, jedziemy!
Tak, ale ja się bardzo Dobrze,
Głowa nisko!
Mamy to.
Dobra.
Mamy to.
Most.
Ale tędy jechać?
A ja nie wiem, jedziemy. Chcemy, tu nie ma innej drogi.
Ale co?
No.
My tu?
Tak. My nie wiemy.
To jedźmy!
<laughs> Jak wrażenia?
O, ręka mi.
<laughs>
Co, dzieciaki? Super było?
Wysiadamy z ciężarówki i zgodnie z mapą i szlakiem odbijamy w starą leśną drogę. Trasa piąć się będzie w górę przez najbliższą godzinę, półtorej. W tamtym momencie jesteśmy święcie przekonani, że blisko połowa drogi już za nami.
Tato, a to jest mech?
Chyba tak, jakiś porost, no? Super wygląda. Widzisz, Gucio, jak wysoko jesteśmy?
I teraz nie leci. No, kolcem. Kulec mi się.
Nie wiem, o co chodzi, ale trasa miała mieć maksymalnie dwanaście kilometrów. Podjechaliśmy sporą część samochodem, potem jeszcze tym gazem, tą ciężarówką, też jeszcze trochę. A mamy poczucie, jakbyśmy już przeszli z dziesięć i byli w połowie, więc idziemy. Buty mamy mokre, więc taka mocno średniawa. No ale jesteśmy akurat w takim miejscu, że nie mamy trochę wyjścia. Trzeba przejść, dużo kałuż, więc tak jak deszcz pada, to ciężko. A przed nami jakiś kolejny strumień. Powiem szczerze, że tak, droga powinna skręcić, nie skręca. Jest coraz gorzej.
Nie wiem. Nic tu się nie spina. Nie wiem. Niemożliwe, żebyśmy minęli zakręt. Brakuje oznaczeń. Słabo. Coraz później, niedługo ma padać. Nędza. Tak, to się wszystko zgadza.
To ta mapa w miarę zgadzała.
Wszystko się zgadza z tą drogą, także po drugiej stronie rzeki. No i droga się zmieniła w takie coś. Strzałki nie było, wcześniej były strzałki. Już, już nikt nie doszedł. Czekajcie, ja wszedłem.
Tata, tu nie wiem, czy da się jakoś przejść.
Da się, wiesz? To już chyba ja tędy przychodziłem. Tu mijamy, tu nie ma kolców, tu nie ma kujków.
Tu nie ma róż.
Nie.
Ale tu...
Oh my god.
No.
Chodźcie, tu się po prostu drzewo przewaliło. Tak myślę. Tak? Chodź. Taka ścieżka. Ogólnie trasy nie polecamy. Uwaga, głowa! W szczególności mama z Gają, uwaga.
Ja też.
Gaja Gusta.
Jest okej.
Nie no, wygląda...
Zaczarowany ogród. Wytaczamy nową trasę. Oby tylko nie zaczęło padać i obyśmy zdążyli przed zmrokiem. Bo jest już koło szesnastej, więc za półtorej godziny zrobi się ciemno. A przynajmniej ciemnawo.
No. Tak.
Więc sytuacja prezentuje się trochę dramatycznie. Tak, Gusio? Bardzo. Gusio jest już zamarznięty, więc Igut go niesie.
Ja już jestem ko...
No, kostką lodu jest. Igut go niesie, bo musieliśmy mu zdjąć skarpetki i buty, bo miał całe mokre i już nie był w stanie za bardzo iść. Spodnie też miał do połowy mokre. O, to jakieś dramatyczne zejście. I teraz z racji, że nie ma ani butów, ani skarpetek, to Igut go niesie.
Moi...
Mimo że miałby siłę iść na pewno, prawda? Podejrzewam, że niedługo będzie szedł troszkę w tych bucikach, żeby Igut odpoczął.
Wow!
Nagrałam.
Jej!
<laughs>
Jej, kolega!
Na szczęście teraz już idziemy w dół, a nie pod górę, bo przez ostatnie, nie wiem, dwadzieścia minut szliśmy pod górę i było już bardzo ciężko. Najgorsze jest to, że jest siedemnasta. Według prognoz niedługo powinien zacząć lać deszcz. A za godzinę zrobi się ciemno. Końca tej drogi nie widać. Nie wiem, kto znakuje te szlaki.
Ja wiem, jaki Ale ja powiedziałem tutaj, Będzie ten mama.
No, chyba Gasia będzie ciemno, jak pojedziemy do domu.
Ale ja, a ja będę się...
Ale ta trasa jest fatalna.
Ja,
Przynajmniej na te warunki i przejście z dziećmi. Na trasie było napisane, że to jest dwanaście kilometrów i bardzo łatwa traska. Easy, easy było napisane. Wiem, że jest słabo. No nic. A pokaż mapę.
ja, ja na takich, że z górki jest bardzo, to muszę trochę wolno iść, ale tutaj to muszę też trochę wolno iść. Co? Dzięki, że mnie trzymacie.
Dawaj rączkę.
Oj, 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 oj.
No więc nie wiem, czy Edi wam nagrała.
Na którą stronę idziemy?
Nie wiem, masz telefon. Więc Edi wam nagrała e, te przepaści. Mi się aktywował e, lęk wysokości. Dostałem ataku takiego paniki. Więc musieli pójść sami. Ja tam się jakoś po prostu przeczołgałem nad tym wszystkim. E, I słyszymy dźwięk taki, jaki już słyszycie. Myślałem, że to jakiś człowiek coś robi. A tu co? Tu taka rura się ciągnie wokół nas. O to. A tu kamień tą rurę rozwalił.
Moim zdaniem
I tak i mamy tutaj. To w którą stronę? Dobra, zimne. Kaptur.
to są takie momenty, że to mnie chyba słyszę. Wybiegnijcie, my oddzielnie.
Ja was, ja was osłonię, po prostu idźcie tutaj, idźcie, idźcie z Gają.
Raz, dwa, trzy! O, dostałam w twarz.
Dzięki, tato.
Mam nadzieję, że to nie jest jakiś kwas, bo całą twarz mi wyżynać. No ładny widoczek, co? Ale tu ładny widoczek jest, la la la.
A tato ma. To, to się...
Miasto widać. Krowy dzwonią, jest trochę lepiej. Choć dalej albo chmury niżej, albo my dalej jakoś za wysoko. Ale dalej za wysoko, bo my doliną szliśmy tam, gdzie rzeka płynęła.
Ja jestem tutaj, Gucio piątka.
Piątka. Rozwidlenie.
Patrz, ognisko się zepsuło.
O. A tu jaka chałupa ktoś miał.
Dobra, poprosiliśmy o pomoc tutaj takich ludzi. Niestety nie ma nam kto zawieźć, bo samochód tutaj nie jeździ. Ale zostawiam ich i staram się dostać po samochód, więc kończę, bo muszę sobie pineskę ustawić. Gdzie jestem? Dobra. I szukam jakiegoś transportu z kolei ja. Pieniądze jakieś mam, kluczyki mam. Dobra, to wszystko mam.
No, jesteśmy jakiejś pani i poszedł po samochód, bo my już nie jesteśmy w stanie iść dalej. Gucio jest zamarznięty, tak? Gasielka lepiej.
Mama, ja jestem kostką lodu, która leży właśnie tu.
No. Kostką lodu, która jest z lodówki, tak jest. Pani poszła po jakiś chyba koce dla Gucia. Tyle na razie.
Żadnego samochodu nie było, ale też chodzę do głównej drogi.
Ruch był bardzo mały, ale na szczęście piąty samochód mnie zabrał. Potem jeszcze tylko piętnaście minut marszu pod górkę i byłem przy samochodzie. Czas podsumować trekking. Mieliśmy przejść około dwunastu kilometrów, no w sumie to nawet ośmiu, ale realnie zrobiliśmy ponad dwadzieścia. A do zrobienia pełnej pętli, czyli dojścia z powrotem do samochodu, zostało nam około siedmiu. Nie zboczyliśmy z trasy. Ślad G P S zgadzał się mniej więcej z tym, co było na mapie. Zresztą fizycznie nie dało się nawet pójść inaczej ze względu na strome skały, z których zejść można było tylko jedną drogą. Wniosek jest taki, że informacje na mapie z informacji turystycznej były całkowicie błędne, zaniżone ponad dwukrotnie. Tymczasem my sprawnie ewakuujemy się do hotelu, gdzie resztę wieczoru spędzamy wylegując się pod ciepłą kołdrą.
No, wyczyszczę ci trochę.
A ja mam.
Madloba.
Lawa.
Po wczorajszym trekkingu spaliśmy jak zabici. Niestety nie wszystko przez noc zdążyło wyschnąć, ale czas ruszać dalej. Zanim jednak opuścimy Ambrolauri, mamy tu jeszcze jedną sprawę do załatwienia. Musimy chociaż symbolicznie podziękować za okazaną nam wczoraj pomoc.
Nie, my tylko dajemy suweniry.
Пошли.
Nie idziemy.
Кофту возьмите. Ну, заходите, что вы прямо, пошли.
No wejdźmy na herbatę.
Melancholijnie opuszczamy Ambrolauri i kierujemy się w kierunku Gony, kolejnej już wioski na końcu świata.